Jestem sprzedajną szmatą. Generalnie celem zawsze są pieniądze.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Siedzę sobie teraz na streamie i stwierdziłem z moimi widzami, że nagramy sobie odcinek, który wyląduje na YouTube i będzie pierwszym odcinkiem nagranym na streamie. Nie wiem totalnie, jak to wyjdzie. Pomysł, na jaki wpadłem, jest taki, że ludzie na czacie będą randomowo pisali pozdrów albo coś takiego i tych ludzi, którzy siedzą teraz na streamie, w nagrodę za to, że na moim streamie siedzą i mnie wspierają w tym, żeby ta legenda w końcu z czegokolwiek poleciała, no to te osoby... O kurde, co tu się dzieje? Będę... Ole, kurna, różdżka spada, zobaczcie na to. Będę pozdrawiał, więc niektóre osoby pewnie będą pozdrawiane 40 tysięcy razy, a niektóre nieco mniej albo i zero. No ale cóż, jak ktoś będzie miał szczęście, to akurat trafi, żeby taki wielki youtuber jak ja go pozdrowił. Ubijemy sobie w tym odcinku, tak samo jak w poprzednim odcinku, zagajników. Będziemy sobie bili je przez cały odcinek i gdy będę znajdował jakiegoś herosa, no to wtedy będę na niego zmierzał. No i jako że teraz rozpocząłem nagrywanie i bijemy sobie pierwszego zagajnika i teraz jesteśmy na drugiego, to jest znak taki, że znalazłem herosa. A jakiego to zaraz zobaczycie. Możecie w komentarzu obstawić teraz. Kurde ty, no nie ma zagajników. No dobra, trzeba się tego herosa przelogować. A wy w komentarzu teraz obstawcie, co wydaje wam się, że to jest za heros, który został przeze mnie znaleziony. Podpowiedź jest taka, że jest to heros, który kiedyś dał mi legendę i ten heros lubi czerwony kolor. Jaki to heros? Oczywiście jest to... Aha, dobra. <laughs> Nieważne, muszę się zalogować. Momento, hasło nie szanuję widzów. Okej, dobra. Wszystko gra, wejdź do gry. Pozdrówki dla Wader.pl, Krzysztof Konopka, Mati Luszek, Jeleń, Patryk. Czy ktoś jeszcze? Chyba niekoniecznie, prawda? Karmazynowy Mściciel oczywiście został znaleziony. I lecimy, no co, bez przedłużania lecimy. Nie mam miejsca w torbach wolnego, więc trzeba będzie uważać w razie jak wypadnie legenda, ale mam nadzieję, że nie wypadnie. Nie no, mam nadzieję, że wypadnie oczywiście. No i piękny karmazynowy naszyjnik. Co tu więcej mówić? Idę szukać dalej herosów i jak będziemy bili sobie dwójki, to będzie znak, że tego herosa znalazłem. No i robimy kolejny przelot po E2. Oczywiście pogromczyni Manticore przed nami. Tylko nie mogę do niej podejść, bo mam jakiegoś laga, ale dobra, udało się ją zaatakować. Zbijemy sobie ją, no chwilę na Turcji. Teraz damy już auto i dropi z pogromczyni Manticore. Piękny, ty, ale jaki w ogóle... Powiem wam tak, przedmioty z zagajników są mega ładne, te zwykłe. Legendy nigdy nie dropnąłem, więc nie wiem, czy jest ładna i czy ładnie wygląda w tym okienku ślicznym, ale naprawdę te zwykłe przedmioty są, kurcze, naprawdę mega ładne. Ta różdżka, czy jakaś tam laska, co nam dropnęła przed chwilą, była mega ładna. Teraz ten łuczek, no kurde, też niczego sobie. Mamy również, patrzcie na to, Mamy również pogromcę gryfów i sobie go teraz ubijemy. Oczywiście, ale dropniemy z niego legendę, no bo jak żeby inaczej. Innej opcji oczywiście nie ma. Piękne buciory czarnej prawdy. No akurat to jest akurat brzydki item. Pozdrowisz Kamilogza i Bananowego. Kamilogs i Bananowy, pozdrówy dla was. Przystojniak Nesquik, no to kurde, chyba nikt, mam nadzieję, że nawiązujący do mojej postaci, mojego wojownika, który został stworzony dzięki tej pięknej historii, którą kiedyś wam opowiadałem. Jest również poskramiacz Hydr, chyba już zrespiony, czy tylko na mapie? Już zrespiony, więc jest pięknie. Krzysztof Konopka, pozdrówki dla ciebie i Jakub Wasowski również dla ciebie. Pozdrówy. Czy ktoś jeszcze? Tylko te dwie osoby pisały. No dobra, reszta nie chce, to nie chce, kurde. Pewnie więcej osób się zgłosi przy Herosie, którego oczywiście znalazłem, no bo takie są zasady tych odcinków, czyli tych luźnych odcinków, tak to się nazywało, czy luzacki odcinek, coś takiego, nieważne. Ważne jest to, że mamy kolejnego Herosa, ale na niego już się przeloguję tutaj tym głównym panelem, żeby na pewno mi tu wszystko pięknie wyszło. Wchodzimy na Debeściaka i jesteśmy na Złodzieju. No i Planeta Faktów. Planeta Faktów biją na Twitcha, więc pozdrowię dla Ciebie również. Bijemy Złodzieja, jeszcze ostatnie szanse na otrzymanie pozdrówek. No Krzysztof Konopka tutaj pisze 10 wiadomości z rzędu, żebym tylko go pozdrowił. I kurde, no i to się wydarzyło, Krzysztof, więc mam nadzieję, że będziesz trzymał mocno kciuki i że właśnie razem teraz dropniemy złodzieja. Czy to się wydarzy? Uwaga, ostatni hit i za złodzieja. No dobra, jeszcze nie ostatni, teraz będzie ostatni hit i za złodzieja dropimy wielkie G U W N O. Dobra, kolejny hero znaleziony. Ubijemy sobie szybko poskramiacza Hydr i słuchajcie, w Mrocznym Przesmyku został znaleziony zły przewodnik przez przystojnego Nesquika, więc kurczę, przez gościa chyba, który... Dobra, dobra, lecę, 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 lecę. Mroczny Przesmyk, więc ja teraz robię szybko cięcie, relogam na swoją postać, czyli oczywiście na Grotę Nesquika i lecę do Mrocznego Przesmyku, żeby ubić pięknego, złego przewodnika na świecie Unia. A jak go ubijemy, to będę miał dla Was leciutką niespodziankę. A jaką, to zaraz zobaczymy. No i jesteśmy już na złym przewodniku w Mrocznym Przesmyku na świecie Unia. I mamy tutaj 9 osób w grupie, więc będą zarąbiste, może nie wiem, czy zarąbiste dropy, ale na pewno będzie ich bardzo dużo, więc będzie w czym wybierać. Więc będzie szansa na legendę i w ogóle na to, że ja ją złapię. Jakie dropy? No kurde, jakie ścierwa, no patrzcie na to. Dobra, wezmę sobie tak, zwój wezmę sobie, tego nie biorę, tego nie biorę. No ale to, ten kijek sobie wezmę, może kurczę, ten kijek sobie wezmę. Bez łapki. Dobra, no to spróbuję go złapać. Dobra, przystojny Nesquik leci za Opkiem, więc może Opek będzie nawet na tym odcinku. A teraz, moi drodzy, dobra, później zobaczymy. Dobra, dostałem kijek. Zwoju nie dostałem, ale kijek dostałem. To jest najważniejsze.
I teraz ta niespodzianka, moi drodzy, o której wam mówiłem, czyli zły przewodnik, ale na świecie Infinity, więc mamy dwóch złych przewodników w 2 sekundy, więc już przynajmniej mam pomysł na tytuł. I już mi się ten tytuł w głowie sam stworzył, po tym co właśnie widzicie. Pozdrówy dla Niedźwiedzia Polarnego, dla Sławka Marczaka i dla kogoś jeszcze, dla Ksetera i dla Michała Pietrzyka. Pozdrówy dla was, trzymajcie kciuki. Uwaga, 8% zły przewodnik, co nam odda na świecie Infinity? Ja pierdzielę, ty. Nawet to nie wystarcza, żeby te dropy były chociaż w pewien sposób zadowalające. Jakie gówna, ty, czajcie to? Jakie kurde gówna. Jak ja załamany. No i moi drodzy, kolejny heros nagrywa się, no oczywiście, że się nagrywa przepięknie. Na początku pozdrowię ludzi, żeby nie zapomnieć tego. Na początku pozdrawiam Łukasza, pozdrawiam Matiluszka, pozdrawiam Ksetera, pozdrawiam Snolusia oraz klan Ordinary Friends na Unii oraz pozdrawiam taką osobę jak Ratpon i pozdrawiam siostrę Elizę Konopkę, pana Krzysztofa Konopki. I możemy chyba teraz ubić pięknie tego opętanego paladyna. Wiem, że na początku odcinka mówiłem, że będę najpierw bił zagajników i z zagajników będziemy się przenosili na herosów, aczkolwiek jest obecnie na tym odcinku taki wysyp herosów, że nie mam czasu nawet na tego zagajnika się przelogować. Naprawdę, kurczę. No nie mam czasu się przelogować na zagajnika. Czat wam może potwierdzić. Łukasz, pozdrówki dla ciebie. Nie wiem, czy cię pozdrawiałem, czy nie. Jeżeli nie, no to teraz cię pozdrawiam jeszcze raz. Ubijemy sobie go na Turce, no bo oczywiście Turka to są lepsze dropy, pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że zaraz nam się to potwierdzi i faktycznie opętany paladyn nas zaskoczy jakimś przepięknym dropem. Czy to będzie, uwaga, ostatni hit od wojownika, z którym bije i z opka. No powiem wam tak, no to nie są złe dropy, jak na opka, heroik. Opek też jakoś tam tych heroików za bardzo nie rzuca, przynajmniej mi, może wam tak. Wezmę sobie te budki, on pewnie ich odrzuci, a ja sobie je sprzedam u Tuni albo jakiegoś innego, kurde, handlarza margonemskiego, bo powiem wam, że za bogaty na tym Infinity to ja nie jestem, a pieniążków potrzeba, więc trzeba sobie jakoś radzić oczywiście. Przelogujemy się na mojego zastępcę, jest tutaj poskramacz hydr, ale żeby nie paść, to muszę się uleczyć oczywiście, żeby kurde nie było jaj, że normalnie zaatakuję i znajdę się w mieście. Ubijemy sobie na szybko. Oczywiście piękny drop. Teraz robimy cięcie, to ja szybko przejdę na tego pogromcę gryfów. No i pogromca już się zrespił, więc sobie możemy go elegancko ubić. A dajmy na szybki, kurde, zaszalejmy. Użyjmy sobie zwoju teleportacji i pójdźmy zobaczyć, czy poskramiacz... Nie. Czy pani... Ojejku, jak ona się nazywa? Pogromca gryfów. Poskramiacz hydr i pogromczyni Manticore, tak? A pogromczyni Manticore stoi. Czy kuca właściwie, <laughs> więc sobie możemy ją ubić. Przepięknie, żeby tych E2 też troszkę na odcinku było.
I co z niej dropnie? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Jakieś zwykłe ataki, jeszcze jakiś podwójny, żeby wleciał. I z pogromczyni Manticore dropi nam, uwaga, piękny łuk. Nie no, ten łuk jest naprawdę piękny. Niekoniecznie jest piękny pod względem jakości czy tam rangi, ale wyglądem naprawdę jest przepiękny. No i kolejny heros do kolekcji w tym odcinku, a mianowicie Złodziej, czyli ten heros najbardziej przeze mnie znienawidzony. Aki gotowy. Jesteśmy teraz na Unii, znalazł go przystojniak Nęckich, więc bardzo pasujący swoim nickiem do mojego. Będziemy bili złodzieja w 5 osób. Czy to jest ten moment, w którym spadnie nam legenda? Oczywiście, że nie, no bo to jest złodziej, który nikomu nigdy tej głupiej legendy nie odda. Czy dostanę ten worek? Nawet mnie to nie interesuje. No dobra, dostałem, super, więc sobie go zjemy. Więc sobie ten worek zjemy, moi drodzy. Przelogujemy się szybko na koreańskiego rura bombera i ubijemy sobie tutaj E2, bo chyba pogromczyni Manticore powinna stać. Pozdrówki dla Snolusia oczywiście. I pozdrowienia dla Krzysztofa Konopki. Pozdrawiam Mewcie również, Czebola. I chyba to wszyscy. Czy jest pogromczyni Manticore? No oczywiście, że stoi. Patrzcie na to, kuca tutaj, słowiański przykuc. Czy ten przykuc słowiański da nam legendę? W tym momencie oczywiście, że nie. Ale pójdziemy sobie jeszcze na pogromcę gryfów. Zobaczymy, czy on stoi w ogóle. Mam nadzieję, że tak, że będzie można go ubić i że będzie można sobie z niego zdobyć piękny przedmiot, jakim jest legenda. Chyba to są legendarne łapy z dotykiem, prawda? Chyba że to zmienili, znając życie to zmienili. Jeżeli nie, to napiszcie mi w komentarzu, nawet jeżeli tak, to napiszcie mi w komentarzu, będę wiedział, bo pewnie sam tego nie sprawdzę. Oczywiście Mewcia pozdrówki, chyba już nawet były. Pójdziemy sobie jeszcze na poskramiacza hydr i jeżeli będzie stał, to go ubijemy. I to nie będzie koniec odcinka, bo zacząłem szukać Mrocznego Patryka, więc jeszcze na tym odcinku tego Mrocznego Patryka ubiję, żeby tych herosów już naprawdę było dużo. Już chyba było z 6, a to kurczę, jeszcze nie koniec, bo mam nadzieję, że tego Patryka znajdę, będę mógł go ubić. No i jakąś legendę jeszcze na tym odcinku zaliczymy. No tutaj piękna turkusowa magia. Niestety mi się nie przyda, więc klikam X-a, robię cięcie i spotykamy się, mam nadzieję, na Mrocznym Patryku. A jeżeli nie, no to po prostu zaraz zakończymy odcinek, więc trzymajcie kciuki, żeby tego herosa znaleźć. No i moi drodzy, ostatnie bicie E2 na tym odcinku i dobrze powiedziałem, bo powiedziałem, że ostatnie bicie E2 i faktycznie ostatnie bicie E2, ale nie ostatnie bicie czegokolwiek w tym odcinku, bo znalazłem pięknego herosa, jakim jest Mroczny Patryk. Został znaleziony ten piękny heros i czeka teraz obecnie, żeby oddać nam piękną również jak jego lico legendę.
Więc mam nadzieję, że to się wydarzy, ale na początku jeszcze przelecimy sobie na szybkości te dwójki, czyli teraz idziemy na pogromcę gryfów, który już tutaj stoi ze swoim młotem, toporem, czy co to tam jest. Dajemy szybką, oczywiście on jest pusty, no bo jak żeby inaczej. Jeszcze do ubicia została nam pogromczyni Manticore. Ja to kliknę, żeby postać tam szła. I w międzyczasie pozdrowię takie osoby jak Dark Kubuś, Shadow, Superkura, Czebol, Stefan Rdza, Antek, Martensik, czyli moja dziewczyna, Flaren, Czebol, chyba już był dwa razy, i Zwolin, i Dawid Robal chyba jeszcze, jak dobrze zauważyłem. Więc pozdrówki dla Was, ubijemy sobie tę dwóje razem i z tymi samymi osobami. I z tymi samymi osobami ubijemy sobie również Mrocznego Patryka, na którego teraz właśnie się przelogowuję. Ale zanim to zrobię, to słuchajcie, poszukamy sobie Mietka. Mroczny Mietek Żul grasuje w karczma pod fioletowym kryształem. Dobra, pójdziemy sobie tam na zakończenie odcinka, żeby oddać Mietkowi hołd i dropnąć z niego artefakt. Ale na razie przelogujemy się na Debeściaka, mojego pięknego tropiciela 83 i ubijemy sobie Mrocznego Patryka z tymi osobami, które przed chwilą wymieniłem. Czyżby Mroczny Patryk spadł na 2 hity i oddał mi legendę? Czy na 3? Na 2! Proszę Państwa! Czy to się nagrywa? No nagrywa się jak nie wiem co. Kurde, ty, nie mam tego. Usuwaj. Usuwaj, dobra. Powiem tak, to się może przydać. To się, kurde, może przydać. I jeszcze go, no nie, ty, no i zaatakował. Wino Mietka. Na sam koniec odcinka. Gościu chyba zobaczył na streamie, że jest tu Mietek i tylko jak przyszedłem do domu na grupy, zaatakowaliśmy i oczywiście wino Mietka jest najlepszy przedmiot. Nie patrzcie, że tego nie wziąłem, nieważne. Najlepszy przedmiot, jaki może paść z Mietka. Nawet Mina potwierdził, że tak oglądał streama i dlatego tutaj przyszedł. I w tym odcinku to na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. A jeżeli chcecie być totalnie na bieżąco, to kliknijcie dzwonek. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Piszcie pomysły na kolejne intro w komentarzach, a być może Wasze intro się pojawi. Trzymajcie się i do następnego odcinka.